A wy Legiony, sława i chwała, z tej strony ManiuNeko i witam was w dzisiejszym odcinku, a dziś generator liczb zrobi nam looka, więc intro!
She say she gon' do what or who? Let's find out and see. Cardi B, you.
I dziś generator liczb na stronie generujemy.pl zrobi nam looka z poszczególnych dodatków. Przejdźmy do sklepu i do włosów, ponieważ ja zawsze zaczynam od włosów, a dzisiejszy look będzie w kolorach różowego i miętowego, więc przejdźmy do włosów i jest strona 103, więc my tu 1 do 103, ilość liczb będzie jedna, więc losujemy i wylosowało nam stronę 56, więc ja pójdę na stronę 56 i się z wami zobaczę. Dobrze, kochani, i jesteśmy i na stronie 56 są takie włosy, jakich jest 12, więc i wygenerujemy jedną z włosów, więc jedna z 12 i wybrało nam 7, więc raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I wybrało nam włosy z wąsem, więc załóż. Dobrze. I teraz przejdźmy do bluzek i do koszulek i topów. I koszulek i topów jest 111, więc tutaj usuniemy dwójkę i dopiszemy 11, więc wylosujemy następną liczbę. Jest strona 71, więc ja pójdę na stronę 71 i się z wami zobaczę. Dobrze, kochani, jesteśmy już na stronie 71 i wylosujemy jedno z bluzek. Jest o ta bluzka, w sumie nawet spoko, jak się w ładnych kolorach ją dobierze. Fajnie to wygląda, spoko, podoba mi się jak na razie. Teraz przejdźmy do spodni i dzisiaj chcę spódnicę jakąś, ale myślę, czy jakaś spódnica będzie pasować, ale spróbujmy, jak nie, to przejdziemy do spodni. Więc jest stron 37, więc usuniemy 12 i wpiszemy 37 i wylosujemy stronę. I strona jest 9, więc ja się z wami zobaczę już na 9 stronie. Dobrze, kochani, jesteśmy już na 9 stronie i jest tu taki kolorek fajny. Może coś tu fajniusiego się wykręci. Ale nie wiem. O, wezmę taki. W sumie to nawet spoko wygląda, a jak to zakryję? Nie, dobra, jednak nie. A jednak może to... O, w sumie to tak spoko wygląda, więc teraz przejdźmy do odzieży zwierzchniej. Jest stron 25, więc wpiszmy tu 25. I strona druga, więc przejdziemy sobie na luzie na drugą stronę. Jest tu 12. To tak, to będzie to. Już mi to psuje pomysł na tego looka. Pozdrawiam Madien, bo gra nas. I przejdźmy teraz do kabaretek. Myślę że nad kabaretkami. To są rajstopy, jest stron 13. 11 strona, no to daleko nas powiało. I tu też nie ma za bardzo rajstop, ale okej, no dobrze, my się. Ósme. <laughs> No dobra, nie będę się kłócił z prawem logiki, niech będzie coś takiego.
Kolorowo wam dzisiaj powiem, więc przejdźmy do obuwia. Jest 67 stron, więc 67 i wylosowało nam 12 stronę, więc ja się z wami zobaczę na 12 stronie. Dobrze, kochani, już jesteśmy na 12 stronie i wylosuję jedne buty. Jest ich 12 i piąte buty, więc tu 4, to. Na serio takie skarpety? No dobrze. <laughs> O Jezu. Akcesoria i myślałem nad jakimś nakryciem głowy, więc wylosujmy jakąś stronę. Druga, oho. I z 12 i siódme, więc taka korona, o fajnie, księżniczka. I też myślałem nad jakimś naszyjnikiem, okularami, więc wylosujmy stronę. I wylosowało nam drugą stronę, więc jesteśmy już na drugiej stronie 12 i chcę dwie liczby, ponieważ chcę okulary i biżuterię, więc zobaczymy, co nam wylosuje. Wylosowało nam 10. O, takie ładne serdusio, o, słodko, jutko, więc takie serdusio i jeszcze jedno, siódemka, czyli takie oksy, więc one się gryzą, więc następne 11, więc taki kolczyk, a którego go nie widać, ale okej. Okej, no nie kłócę się. Jeszcze coś tak nam tu potrzeba? No myślę, że nie, więc luk jest zrobiony. Tak nam wygenerował generator liczb, więc go zakupmy. I ja się z wami zobaczę, jak ja już ten luk zapisałem. Dobrze, kochani, i już zapisałem nam luka, nazwałem go no to wygenerowany luk. I dzisiaj graliśmy na koncie ManiuCKM i mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zapraszam was na ostatni odcinek. Też możecie zakupywać tego luka i chodzić z takimi wąsiskami po moviestarplanet. Więc zapraszam was do ostatniego odcinka. Ja byłem ManiuNeko, mówię papa i cześć!
All these hoes, no, they none of they niggas the same. I go to dinner and steak, only the real can relate. I used to live in the peace.